Praktyka uczestników. Ćwiczenie empatii pierwszej pomocy i dotychczas prowadzonych umiejętności. Wprowadzenie do ćwiczenia empatii pierwszej pomocy. Zwróćcie uwagę na sposób wyboru tematu i osób do ćwiczenia. Decyzja jest po stronie uczestników. Dziękuję Wam, dziewczyny. Teraz chciałabym jeszcze przejść do przećwiczenia empatii pierwszej pomocy. Czy ktoś z Was byłby gotów wziąć udział jako mediator, właśnie żeby przećwiczyć tą empatię pierwszej pomocy?
To na empatię ja się mogę zgłosić jako mediator.
Mhm. Jesteśmy już na takim etapie, że może mogą się też tutaj pojawić inne narzędzia, ale zależy mi na tym, żeby głównie przećwiczyć empatię pierwszej pomocy. Dobra, to potrzebujemy konfliktu. Jakiś macie pomysł na temat?
No to załóż, ja mam chyba.
Mhm, Zosia?
Więc jest sobie kolega i koleżanka i oni się raczej nie, ta koleżanka chce spotkać z tym kolegą, albo odwrotnie, a on powiedział, że nie ma bata.
Mhm.
I później ta jedna strona widzi tą drugą stronę z inną osobą, z inną koleżanką czy tam kolegą i się spotykają w tym samym czasie.
A, czyli to jest trochę ten temat, który myśmy na empatię ćwiczyli.
Tak, ten sam. No, ale myślę, że tutaj fajnie byłoby to, bo to dużo emocji stwarza.
Tak, ale dobra, będziemy... Czyli rozumiem, że tak, mamy Patrycję jako mediatora, ty byłabyś, tak, chcesz być stroną, więc mamy kolegę.
Ja będę stroną, tak.
Kto by chciał wziąć udział jako kolega Zosi?
Być kolegą.
Dobrze. To w takim razie teraz się przesiądziemy i Ciebie, Patrycjo, poproszę tutaj na krzesło mediatora, ja sobie siądę z boku i Tymon i Zosia jako strony. Zwróćcie uwagę na pozycję trenerki wobec uczących się, mediatorki i stron. Konflikt mamy wybrany, ustawienie sprawdzone. Zaczynamy, Patrycjo, bez formułki, ale pamiętamy o tym, że się umówiliście na różne rzeczy. No i proszę Cię o przećwiczenie empatii pierwszej pomocy głównie, a jeśli będzie potrzeba, to też użycie innych narzędzi.
Dobrze.
Czas start dla mediatora.
Więc proszę sprawdźcie bezpieczną odległość jeszcze, wyciągnijcie do siebie. Dobrze, mamy wszystko w porządku, ja siedzę po środku. Więc proszę, kto z Was chciałby zacząć jako pierwszy?
Ja mogę zacząć.
Tymon, czy na to się zgadzasz? To jest w porządku?
Tak.
Dobrze, proszę Zosiu.
Więc sytuacja wyglądała tak, że ja grzecznie zadzwoniłam do tego tutaj Tymona i powiedziałam mu, idziemy gdzieś. No i on mówi nie.
Tak było. I ja, no dobra, no pomyślałam, no dobra, nie, to nie, może jest zajęty, może jest chory czy coś. I potem uznałam, no to wtedy właśnie, następnego dnia, gdzieś tam o tym czasie, uznałam, idę na spacer w takim razie, no bo będzie mi się nudzić, bo jak powiedział nie, no to idę. No i patrzę, patrzę, a on na starówce siedzi z jakimiś innymi ludźmi. I jakby po prostu czułam się źle z tym, czułam się zdradzona. No bo kurczę, odmawia mi i idzie z innymi, no co za kolega w ogóle? Nie, no tak. No i tak było.
Mhm. Czyli Zosiu, chciałaś spotkać się z Tymonem, zadzwoniłaś do niego, ale otrzymałaś odmowę na to spotkanie, tak, z jego strony. A następnie na drugi dzień ujrzałaś go z innymi znajomymi, tak?
No tak było.
Mhm. Chciałabyś coś jeszcze powiedzieć?
No chyba nie, no bo to tak fakty były, tak.
Mhm. Tymon, to co usłyszałam od Zosi, to jest to, że zadzwoniła do ciebie, chciała się z tobą spotkać, ale spotkała się z odmową, a na drugi dzień ujrzała cię z innymi znajomymi. Chciałabym, abyś powtórzył.
Nie, bo ona kłamie. Tak nie było. Nie powtórzę tego.
Mhm. Mhm. Tymon, słyszę, że widzisz to, co powiedziała Zosia w inny sposób i chciałbyś to nam przedstawić, tak? Jak ty to widzisz?
Zdecydowanie.
Mhm, dobrze. Ja to rozumiem i oczywiście zostaniesz wysłuchany, ale umówiliśmy się na to i też otrzymałam Twoją zgodę na umowę mediacyjną, że będziemy powtarzać, więc w tym miejscu bardzo Cię proszę, żebyś jednak powtórzył to, co Ci przekazałam.
Time out. To może się wydarzyć na samym początku mediacji, kiedy jest nam trudno złapać, o co chodzi i mediator powtarza tylko fakty, bo dwie strony mają zupełnie różną perspektywę, prawda? Tymon się odpalił, bo on to widział inaczej. I teraz jeszcze, Patrycjo, mogłabyś powiedzieć Tymonowi i zaznaczyć mu to, że nawet jeżeli powtórzy, to nie znaczy, że się z tym zgadza.
Mhm.
Mhm. Jako trenerka omawiam to, co się wydarzyło i przypominam o możliwościach, proponuję gotowe zdania. Time in.
Więc Tymon, proszę Cię w tej chwili o powtórzenie i oczywiście powtórzenie tego, co Ci przekazałam, nie jest jednoznaczne z tym, że się zgadzasz z tym, co przekazała druga strona.
Jak tak, to okej.
Mhm.
A mogłabyś jeszcze raz proszę powtórzyć?
Jasne. To, co usłyszałam od Zosi, to jest to, że zadzwoniła do Ciebie, zaproponowała spotkanie i spotkała się z odmową, a na drugi dzień ujrzała Cię z innymi znajomymi. I proszę, powtórz.
To, co Zosia powiedziała przed chwilą, jest, że Chciała się ze mną umówić na spotkanie, ja odmówiłem i następnego dnia i tak mnie zobaczyła na spotkaniu z innymi znajomymi.
Mhm. I co ty na to?
No to ja to widzę kompletnie inaczej. Ona w ogóle namawiała mnie na to spotkanie, a ja jej mówiłem, że już mam plany. Odmówiłem, tak?
Właśnie, że tak nie mówiłeś. Kompletnie nic takiego nie mówiłeś.
Chwileczkę, przepraszam, stop, Zosiu. Zosiu, proszę cię.
No, on tak nie mówił, on kłamie.
Dobrze, dobrze, Zosiu. Umówiłyśmy się na to, że mamy umowę mediacyjną, że nie będziemy sobie przerywać, tylko wysłuchamy drugiej strony.
No ale jak on kłamie?
Rozumiem. Zosiu, na pewno zostaniesz wysłuchana, ale w tej chwili jest czas Tymona i ja cię z pewnością wysłucham, gdy będzie twoja kolej. Wrócę do ciebie i przekażesz, co chcesz powiedzieć. W tym momencie proszę cię o przestrzeganie umowy, żeby sobie nie przerywać. Dobrze?
Ale jak no dobra.
Mhm.
Time out. Przypomniałaś Zosi o umowie, przypomniałaś,
Empatię, że wrócę do niej.
ale teraz jeszcze ten kawałek, tego kawałka empatycznego, takiego właśnie, żeby ją podpytać. Czyli Zosia, naprawdę chciałabyś być usłyszana, to dlaczego ona, o czym ona krzyczy, tak? Dlaczego ten kawałek wyskakuje? Jeszcze zanim jej przypomnisz o umowie, spróbuj podpytać, dobrze? Czyli zróbmy
Że słyszę, że trudno jest ci, tak?
to jeszcze raz, jakbyś to mogła powiedzieć. Mhm. Możesz jeszcze to mówić w time outie, albo możesz od razu przejść do Zosi, jeżeli masz pomysł.
Mhm. To myślę, że mogłabym jej powiedzieć, że Zosiu, słyszę, że trudno ci słuchać i chciałabyś zostać też wysłuchana, ale w tej chwili jest czas Tymona i ja z pewnością cię jeszcze wysłucham.
Mhm.
Wrócę do ciebie.
I jedna rzecz, którą ja bym zrobiła trochę inaczej, że bardziej w sposób pytającym sprawdziła, czyli to chodzi, ty też byś, Zosiu, chciała być usłyszana, tak wiesz, troszeczkę to zawiesić delikatniej, bardziej miękko, tak żeby ona faktycznie poczuła, że masz kontakt z nią.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to jest jasne dla Ciebie, Patrycja, jak to zrobić?
Mhm. Tak.
W tym ćwiczeniu uczestniczka korzystała z empatii pierwszej pomocy, odwołania się do umowy mediacyjnej, ponownej prośby o powtórzenie. Dzięki podsumowaniu mediatorka ma szansę spróbować jeszcze raz z uwzględnieniem swoich refleksji i wskazówek prowadzącej.